To jest moment, na który czekali wszyscy fani Tańca z Gwiazdami. W chwili, gdy rywalizacja wchodzi w najbardziej brutalną fazę, jeden z uczestników zdecydował się na ruch, który może zmiażdżyć całą konkurencję. Cała Polska dosłownie wstrzymała oddech. Wszyscy myśleli, że Marcin Rogacewicz jest tylko popularnym i lubianym aktorem. Prawda okazała się jednak zupełnie inna. Na jaw wyszedł jego głęboko skrywany, ukryty przez lata talent. Wideo, które pojawiło się w sieci, sprawiło, że fani programu zamarli z wrażenia. Tuż przed siódmym, kluczowym odcinkiem, jego taneczna partnerka, Agnieszka Kaczorowska, postanowiła wyciągnąć asa z rękawa. To jest coś, czego nie ma żadna inna para w tej edycji. To broń ostateczna, która może dać im bezpośredni bilet do wielkiego finału. O co dokładnie chodzi? Czym Marcin Rogacewicz zaszokował miliony Polaków i dlaczego ten występ zapowiada się jako najważniejsze wydarzenie tej edycji? Przygotujcie się, bo to, co zaraz ujawnimy, całkowicie zmienia zasady tej gry i podnosi poprzeczkę na niewy dotąd poziom. Absolutna bomba, która eksplodowała w mediach, jest taka. Marcin Rogacewicz jest utalentowanym muzykiem. Aktor potrafi grać na fortepianie. I nie mówimy tutaj o jakimś amatorskim brzdąkaniu kilku nut, którego nauczył się pobieżnie na potrzeby jednej z ról. Mówimy o prawdziwej, głębokiej umiejętności, o autentycznym talencie, który do tej pory trzymał w ścisłej tajemnicy przed szeroką publicznością. W trakcie morderczych, wielogodzinnych przygotowań do najbliższego odcinka, para zaprezentowała ten nowy, absolutnie zaskakujący element. W najbliższym występie, który ma być utrzymany w gorącej, namiętnej, włoskiej stylistyce, Marcin Rogacewicz nie tylko zatańczy ze swoją partnerką, ale także usiądzie do fortepianu i zagra. To jest absolutny precedens w całej, wieloletniej historii polskiej edycji Tańca z Gwiazdami. Uczestnik, gwiazda, która na żywo, przed milionami widzów, akompaniuje do własnego, konkursowego tańca. Agnieszka Kaczorowska, znana ze swojej niezwykłej kreatywności i choreograficznej odwagi, postanowiła zaryzykować wszystko. Zdecydowali się połączyć dwie odrębne formy sztuki, taniec i muzykę wykonywaną na żywo w jeden, spójny, emocjonalny i artystyczny występ. Jest to połączenie rzadko spotykane, niezwykle trudne technicznie, logistycznie i choreograficznie, ale idealnie wpisuje się w ich strategię. Strategię poszukiwania własnego, unikatowego charakteru, który wyróżni ich z tłumu i sprawi, że nie będą tylko kolejną parą poprawnie wykonującą kroki. Oni chcą opowiedzieć historię. A presja na opowiedzenie tej historii jest obecnie gigantyczna. Stawka jest niewyobrażalnie wysoka.
Rywalizacja 17. edycji Tańca z Gwiazdami nie jest już zabawą, weszła w swoją centralną, najbardziej brutalną i bezlitosną fazę. Z programu odpadają już nie ci, którzy byli najsłabsi od początku, ale ci, którym powinęła się noga, którzy mieli choćby jeden słabszy dzień, jedną gorszą koncepcję. W grze zostało już tylko 7 najlepszych z najlepszych duetów. Poziom układów rośnie z tygodnia na tydzień w tempie wręcz zastraszającym. Jurorzy, widząc, co potrafią uczestnicy, nie wybaczają już najmniejszych błędów technicznych czy braku wyrazu artystycznego. W szóstym odcinku, ku ogromnemu zaskoczeniu wielu widzów, z programem pożegnali się jedni z faworytów, niezwykle lubiany prezenter telewizyjny Aleksander Sikora i jego utalentowana partnerka Daria Syta. To był potężny wstrząs dla wszystkich pozostałych na placu boju uczestników. Ten moment zadziałał jak lodowaty prysznic, jak dzwon alarmowy, który uświadomił im wszystkim, że czas na naukę, pobłażanie i taryfę ulgową definitywnie się skończył. Teraz każdy pojedynczy występ wymaga pełnej mobilizacji, stuprocentowej koncentracji i absolutnie bezbłędnej, przemyślanej od początku do końca koncepcji artystycznej. Para numer 7, czyli Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska, doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Oni wiedzą, że w siódmym odcinku nie wystarczy już tylko poprawnie zatańczyć. Widzowie są coraz bardziej wymagający. Śledzą ich postępy nie tylko w niedzielny wieczór na parkiecie, ale codziennie, godzina po godzinie, w mediach społecznościowych. To buduje dodatkowe, gigantyczne oczekiwania wobec każdego kolejnego układu. Ostatni odcinek przyniósł wyraźne przetasowania w rankingu jurorów i widzów, a na ostateczny wynik wpływ miała nie tylko czysta, wyuczona technika, ale przede wszystkim interpretacja muzyki i te nieuchwytne emocje, jakie para potrafi przekazać w ciągu tych kluczowych 2 minut. Aby poradzić sobie z tą potworną presją i stworzyć coś naprawdę wyjątkowego, coś, co zapisze się w pamięci widzów na długo, para postanowiła przenieść swoje przygotowania do miejsca absolutnie magicznego. To miejsce, które ma dla nich obojga wymiar głęboko sentymentalny. Wrócili do szkoły, która jest przesiąknięta wspomnieniami. Dla Agnieszki Kaczorowskiej, mistrzyni tańca klasy S, jest to symboliczny powrót do samych korzeni. To przestrzeń, w której jako mała dziewczynka sama, w pocie, a nieraz i łzach, wylewała siódme poty, ćwicząc balet. To właśnie tam kształtowała się jej wrażliwość artystyczna i jej żelazny charakter. Ale co ciekawe, dla Marcina to miejsce również budzi niezwykłe, osobiste wspomnienia. Aktor przypomniał sobie czasy, kiedy był jeszcze na studiach aktorskich i z okna swojego ówczesnego mieszkania miał widok właśnie na tę placówkę, na te same sale, w których teraz, po latach, sam trenuje do najważniejszego występu w programie.
Ten wybór miejsca to nie jest przypadek. To świadoma, psychologiczna decyzja, która ma im pomóc w pracy nad najdrobniejszymi detalami, ma ich nastroić emocjonalnie i uporządkować opowieść, jaką planują przekazać w najbliższą niedzielę. Ta wspólna, bardzo osobista narracja ma się idealnie połączyć z tematem przewodnim nadchodzącego odcinka. A będzie to wieczór, na który wszyscy czekają, wieczór włoski. W siódmym odcinku 17. edycji wszystkie pary zmierzą się z największymi włoskimi przebojami. To muzyka pełna namiętności, pasji, wielkich uczuć i dramatyzmu. Agnieszka Kaczorowska podkreśla, że ich unikalna filozofia tworzenia tańca właśnie na tym polega. Budowanie układu zaczyna się dla nich od miejsca i od muzyki. Emocja jest zawsze pierwsza. Dopiero później, na tej solidnej, emocjonalnej bazie, budowana jest skomplikowana technika i dobierany jest rytm. I właśnie w tym niezwykłym, sentymentalnym miejscu, w tej atmosferze wspomnień z dzieciństwa i lat studenckich, przy dźwiękach poruszających włoskich melodii, narodził się ten ryzykowny, ale potencjalnie genialny pomysł, by wykorzystać ukryty talent Marcina Rogacewicza. Fortepian. To jest słowo klucz, które zelektryzowało fanów. Duet bardzo jasno i stanowczo przekonuje, że instrument nie będzie tylko ładnym dodatkiem, rekwizytem, który producenci postawią w rogu sceny dla ozdoby. Absolutnie nie. Fortepian ma być integralnym, bijącym sercem ich układu. To ma być, w metaforycznym sensie, trzeci partner w tym tańcu. Plan jest taki, że Marcin ma zagrać, a potem płynnie, bez zatrzymania, przejść do skomplikowanej, pełnej emocji choreografii z Agnieszką. To jest gigantyczne, niewyobrażalne ryzyko artystyczne i techniczne. Czy Marcin poradzi sobie z tą podwójną, niezwykle trudną rolą wrażliwego muzyka i silnego tancerza jednocześnie? Czy presja występu na żywo, przed milionami widzów i surowym jury, nie sprawi, że pomyli klawisze lub, co gorsza, zgubi rytm? Czy zdoła utrzymać emocje na wodzy, grając, a sekundę później bezbłędnie wykonać trudne taneczne kroki? Czy nie zawiedzie Agnieszki, która postawiła wszystko na jedną kartę? Publiczność już teraz oszalała na punkcie tego pomysłu. Zapowiedzi i krótkie klipy z ich treningów, które para publikuje w mediach społecznościowych, biją absolutne rekordy popularności. Wideo z fragmentem ich tańca połączonego z grą na fortepianie miało już około 1,4 miliona odtworzeń na samym Instagramie. Prawie 1,5 miliona ludzi zobaczyło ich sekret, zanim jeszcze weszli na parkiet. To jest wynik, który z jednej strony daje im ogromny komfort psychiczny i potężny wiatr w żagle, wiedzą, że widzowie na nich czekają i im kibicują. Ale z drugiej strony, ten niewiarygodny sukces podnosi poprzeczkę do poziomu, który wydaje się wręcz niemożliwy do przeskoczenia.
Oczekiwania są teraz kosmiczne. Po takim przecieku, po takim ujawnieniu talentu, oni już po prostu nie mogą zawieść. Muszą dać występ życia. Czy ten genialny, ukryty talent Marcina Rogacewicza to będzie jego bilet do finału? Czy może wręcz przeciwnie, stanie się przyczyną spektakularnej katastrofy na oczach milionów? Jedno jest absolutnie pewne, tego występu, tego niezwykłego połączenia muzyki i tańca, Polska bardzo, bardzo długo nie zapomni.